Mentzen tak naprawdę nie wie, jak gra się w dużych mediach. Mentzen wie, że na TikToku w minutę można zrobić grubą dramę, ale jak się już idzie do dużego medium, to niestety Mentzen pokazuje, że jest chłopcem w krótkich spodenkach. Cholera, chłopcem w krótkich spodenkach kiedyś był Borys Budka, jak widzicie tu na zdjęciu, ale niestety Borys Budka był de facto w krótkich spodenkach, a Mentzen jest małym chłopcem, który zagubiony chciał zrobić show, a został wyprostowany. Chcesz wiedzieć więcej? Zostań do końca. A dziś w takim niesamowitym anturażu ostatni mój dzień w Katowicach. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na moim bardzo subiektywnym politycznym vlogu dzisiaj w krótkich, żołnierskich sformułowaniach powiem Ci, czemu Mentzen dał dupy w TVN-ie.
Sławomir Mentzen, współprzewodniczący Konfederacji. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A jakie plany i poglądy mają politycy Konfederacji? Marzanna Zielińska.
Mentzen cały dzień wiedział, że idzie do TVN-u w prime time, 19:30, to jest najlepszy czas, jeżeli chodzi o media tradycyjne. Mentzen rano zrobił fajną akcję i muszę mu to oddać, że gdybym miał milion na luzie, to też bym dał na to, żeby Morawieckiego obnażyć.
Wszyscy pamiętamy nagrania Mateusza Morawieckiego z restauracji Sowa i Przyjaciele, gdzie mówił o tym, że powinniśmy pracować za miskę ryżu. Natomiast nie wszyscy wiedzą, że nagrań z udziałem Mateusza Morawieckiego było znacznie więcej.
Zrobił fajną akcję, fajnie to nagrał, mega się to rozeszło na TikToku, trochę gorzej na YouTubie, ale się to rozeszło. Cały dzień Mentzen podgrzewał atmosferę, że idzie do TVN-u, o czym będę rozmawiał, o kim będę rozmawiał, co będzie tematem przewodnim. Takie tweety znajdziecie na jego Twitterze. Jak znajdę, to wam tu wstawię. Po czym wylądował o 19:30 w TVN-ie i Kraśko zrobił z niego chłopca w krótkich spodenkach. Ani słowem nie było rozmowy na temat akcji, którą Mentzen rano wykreował. Ani słowem nie było o milionie złotych, które Mentzen przeznaczył na nagrodę za taśmy Morawieckiego. To pokazuje tylko tyle, że duże media, panie Mentzen, nie są podatne na pana dziecięce zagrywki. Duże media nie są podatne na pana eventy polityczne. Duże media są podatne na programy, na fakty, na rozmowę o ludziach, na rozmowę o tym, co jest najważniejsze dla Polaków. Bo myśli pan, że dla Polaków jest ważne, czy będą taśmy Morawieckiego, czy nie? Nie jest to ważne. Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie. Elektorat PiSu i tak uzna, że są to fałszywe taśmy. Elektorat Platformy powie, że ma to w dupie. Elektorat Konfederacji, który jest dzisiaj 8, może 10%, powie, że Mentzen wydał bańkę tylko po to, żeby udowodnić, że miał rację. No, Czy ma to sens, panie Mentzen? Nie ma to najmniejszego sensu. I Kraśko, co by o nim nie mówić, jeździł na gazie, czy tam jeździł bez prawa jazdy, nie płacił podatku, ja nie wiem, ale miał grubo za uszami Kraśko. Co by o nim nie mówić, jest dobrym dziennikarzem i pokazał, że pana show, że pana dziecięce poranne zagranie z milionem złotych nic nie ma wspólnego z rzeczywistą polityką. Z rzeczywistą polityką mają wspólnego poglądy pana, pana kolegów, pana współpartyjnych kolegów, ludzi, z którymi będzie za chwilę pan w Sejmie, z ludzi, z którymi za chwilę będzie pan tworzył rząd razem z PiS-em. I przez 8 ostatnich lat PiS nas nauczył, że jest pewien poziom oszołomstwa. Natomiast wydaje mi się, że Konfederacja ten poziom przenosi troszeczkę wyżej. Oczywiście, jak zawsze, mogę się mylić. Jeżeli tak jest, piszcie w komentarzach. Za każdy komentarz, suba lub lajka jestem Wam bardzo wdzięczny. Na razie, cześć Wam.